Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie! Dzisiaj mamy takie zadanie. Wspólnym pierwiastkiem równania x kwadrat minus jeden, x minus dziesięć, x minus pięć równa się zero oraz tego drugiego dwa x minus dziesięć przez x minus jeden równe zero jest liczba. I teraz tak. Tutaj nie mamy żadnych przeciwwskazań, ale z drugiego mamy w mianowniku x minus jeden, co nie? To przyrównujemy to do zera, bo nie istnieje dzielenie przez zero. Czyli jak jedyneczkę przerzucimy na drugą stronę, minus jedyneczkę, to będziemy mieć jedynkę. I to wyrzucamy z dziedziny, co nie? To, czyli x należy do r z tego drugiego, ale minus ta jedynka. Jedynka nie będzie rozwiązaniem tego drugiego równania, ponieważ byłoby wtedy dzielenie przez zero. Dobra, no to teraz z tego drugiego licznik przyrównujemy po prostu do liczby zero. O Jezu, ominąłem dziesięć. dwa x minus dziesięć równa się zero. Jak już mamy dziedzinę. Pierwsze co w takich typu równaniach określamy dziedzinę. Bo z pierwszego będzie x należy do r, bo nie ma żadnych przeciwwskazań. I teraz, bo nie mamy mianownika ani pierwiastka. G H na drugą stronę. Dzielimy na dwa, czyli x będzie pięć. I to jest, to jest naszym rozwiązaniem tego równania drugiego. A z pierwszego będziemy tak jak. Każdy z nawiasów przypisujemy, tutaj podkreślę sobie, każdy z nawiasów przyrównujemy do zera, czyli x kwadrat minus jeden, kiedy będzie równy, równy, ojej, minus jeden będzie, kiedy będzie równy zero. Wtedy, gdy x kwadrat będzie równy jeden. A to będzie wtedy, gdy x, jak spierwiastkujemy sobie obie strony, gdy x będzie równy jeden lub x będzie równy, o jeden, lub x będzie równy minus jeden, bo minus jeden do kwadratu też da jeden. Dobra, potem drugi nawias x minus dziesięć jest równy zero. Wtedy gdy x jest po prostu równy dziesięć. Ok. Lecimy dalej. A z ostatniego mamy x minus pięć równe zero. Wtedy gdy x jest równy pięć. Przenosimy na drugą stronę, z minus piątki zamienia nam się na piątkę. I to nam się pokrywa z tym. Pytanie jest wspólnym pierwiastkiem, bo to równanie pierwsze ma cztery. Raz, dwa, trzy, cztery pierwiastki. To ma tylko jeden, to drugie, bo tutaj to jest wyrzucone z dziedziny. Czyli tego tak naprawdę nie ma. Eee, I tylko pięć i pięć się powtarza, czyli odpowiedź C jest prawidłowa. Dziękuję. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film mi się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę na jak najwyższym poziomie i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i e, pozdrawiam Was ciepło.
Widzimy się w kolejnym odcinku, ale jeszcze jedno. Zapraszam Was do... Postaram się szybko rozwiązać te zadania, oczywiście i wrzucić na kanał jak najprędzej, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne. Czy coś nie do końca zrozumieliście, na każdy ten komentarz Wam z chęcią odpiszę, ale możecie też napisać jakikolwiek komentarz. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!